Pogrzeb Felicjana Andrzejczaka. Znamy szczegóły i szczególne życzenie rodziny zmarłego. Wszystko poniżej. Felicjan Andrzejczak, dawny wokalista Budki Suflera, zmarł 17 września 2024 roku. Miał 76 lat. To jemu zawdzięczamy przebój Jolka, Jolka, pamiętasz? Przed śmiercią chorował na raka. Ujawnił to jego menadżer. Później Krzysztof Cugowski przekazał, co mogło być bezpośrednią przyczyną śmierci muzyka. Niestety teraz odszedł. Ale nie umarł na to, co mu dolegało, tylko podobno miał udar. Wczoraj, 17 września, redaktor nie wybudził się ze śpiączki, ogłosił były lider Budki Suflera. Andrzejczak walczył z chorobą, ale występował na scenie niemal do samego końca. Fani go za to kochali. Ostatni koncert Felicjana Andrzejczaka odbył się 7 września w Rzepinie. Jego menadżer Karol Szabucki wyjaśnił, że był to dla artysty bardzo ważny występ, gdyż Felicjan chodził w tym mieście do szkoły. Chodzi o technikum leśne, do którego uczęszczał w latach 60. Fani pod wideo z koncertu wyrażają głęboki żal po śmierci kochanego artysty. Zapamiętamy dzięki kultowym już piosenkom, które zaśpiewał z Budką Suflera, Jolka, Jolka pamiętasz, Czas ołowiu i Noc komety. Kiedy odbędzie się jego pogrzeb? Poniżej szczegóły. Pogrzeb Felicjana Andrzejczaka odbędzie się w poniedziałek, 23:09 w Świebodzinie. Msza święta rozpocznie się o godzinie 12:30 w kościele NMP Królowej Polski w Świebodzinie. Uroczystości pogrzebowe zaczną się o godzinie 14 na cmentarzu komunalnym przy ulicy Łęgowskiej 6. Specjalną prośbę do żałobników ma rodzina. Bliscy proszą o nieskładanie kondolencji. Każda chętna osoba będzie mogła się wpisać do księgi kondolencyjnej, mieszczącej się w Świebodzińskim Ośrodku Kultury. Źródło: Fakt, Gazeta Lubuska.